Dobrze, na omegle pójdziemy, widzowie, na omegle pójdziemy. Co ty mi robisz?
Zabieram kubek.
To zapalniczkę mi zabrałeś! Znowu!
Co ty oszalałeś?
No tu leżała zapalniczka i wziąłeś mi ją.
Tutaj przyniosę. Daj mi święty spokój, człowiek. Weź sobie, tam masz na balkonie, zostawiasz i tam chyba z 5 już leży.
Ale Ryszard prowokuje mnie tak. Już nie ci tyle.
Ale nie będą ci się, wiesz.
Idź, proszę cię.
Już tylko się sprzątnę.
Wysyłam link na czacie do moich donate'ów, widzowie.
Idę z miśką.
Dawid.
Otworzę ci drzwi.
Nie chcę, zamknij.
Proszę cię.
Zamknij, proszę cię.
Masz powietrze.
Proszę cię, zamknij.
Ale mnie nie będzie. Nie, proszę cię.
Ale nie chcę.
Proszę zamykaj, duś się.
Ale mnie ten alkoholik Ryszard prowokuje, widzowie. Ale mnie alkoholik prowokuje.